Cześć moi mili, dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować Windowsa z pendrive'a, o takiego właśnie pendrive'ika. Jeżeli nie wiecie, jak stworzyć taki pendrive z Windowsem, tak żeby można było go odpalać bezpośrednio po podpięciu do komputera, to taki filmik też nagrałem, będzie tutaj gdzieś wrzucony albo w opisie filmu na pewno go znajdziecie. No i co? Zabieramy się do roboty. Ja wymieniłem sobie dysk twardy, dlatego też postanowiłem wgrać Windowsa na nowo. Postaram się za dużo nie klepać. Porobiłem zdjęcia poszczególnych screenów, które pokazywały się po drodze, więc zrobimy to szybko, łatwo i przyjemnie, żebyście też mogli z łatwością zrobić to samemu. To do dzieła. No i tak, na początku, oczywiście zanim włączymy komputer, musimy sobie wpiąć ten nasz pendrive, najlepiej pod port przynajmniej trójkę, tak, U S B trzy. Jeżeli oczywiście mamy U S B typu trzy, to wtedy instalacja przebiegnie szybciej po prostu, tak? A jeżeli no my będziemy mieć na przykład trójkę, tam będzie dwójkę i tak dalej, no to wiadomo, że będzie troszeczkę wolniej, ale to nie ma większego znaczenia tak naprawdę. Jeżeli macie czas, to możecie sobie podpiąć to U S B gdzie tylko chcecie. No i tak, w zależności od waszej płyty głównej, tuż po włączeniu komputera, oczywiście pendrive jest wsadzony w jednostkę, tak, w port U S B. Musimy klikać na przykład F jedenaście lub F dwanaście, no zależy, w niektórych laptopach chyba miałem nawet F dziesięć, więc to zależy od waszej płyty głównej. Najlepiej sobie wpisać właśnie albo próbować wciskać po prostu, jak będzie się uruchamiać komputer, to od razu już wciskać F dziesięć, jedenaście, dwanaście trzema palcami, sobie tam klepać, klepać, tak, powinno nam się to uruchomić. Jeżeli oczywiście się nie uruchomi, no to znaczy, że możliwe, że to będzie inny przycisk, więc musicie sobie to sprawdzić. No i jak się nam uruchomi, tutaj zobaczcie, jest takie początkowe menu, takie boot menu. No i musimy wybrać sobie właśnie ten nasz dysk U S B, z którego chcemy wystartować z tym Windowsem. No i u mnie to jest ten U E F I SanDisk. Będziecie, raczej to rozpoznacie. Raz zazwyczaj, jeżeli macie jakąś dobrą kość U S B, to ta firma Wam się tutaj pojawi właśnie, bo system rozpozna, że to na przykład jest SanDisk, czy tam Kingston, czy coś innego, ok? I lecimy sobie dalej. Oczywiście wciskamy teraz Enter i pokaże nam się taki pierwszy ekran, gdzie możemy zmienić niektóre tylko parametry, ponieważ jak tworzymy sobie obraz Windowsa, to wtedy też wybieramy język. Jeżeli tam wybraliśmy na przykład polski, to tutaj też będzie polski i mimo, że mamy tutaj strzałeczkę z boku, to i tak nie będziemy mogli go zmienić. Więc jeżeli na przykład macie język, nie wiem, angielski, a wy chcecie mieć polski, to w ogóle się tym nie przejmujcie, instalujcie sobie to normalnie dalej, a język zmienicie sobie już po zainstalowaniu Windowsa. Ja tak zrobiłem przynajmniej, więc spokojnie wszystko działa, nie ma się tym w ogóle co przejmować. No i tu najlepiej wybrać właśnie Polskę i przede wszystkim polski programisty. To jest język, który chcemy używać, jeżeli chcemy zostawić sobie język polski. Idziemy dalej, tutaj oczywiście mamy ekran, żeby zainstalować, więc klikamy zainstaluj teraz.
Idziemy dalej tutaj. Jeżeli wcześniej na naszym komputerze nie był, nie chodzi o dysk twardy, tylko ogólnie o komputer, o płytę główną. Jeżeli wcześniej był tu zainstalowany Windows dziesięć, właśnie ta wersja, którą chcemy instalować, czyli na przykład Pro, to nie musicie tu nic robić. Kliknijcie po prostu dalej i później on jakby się sam zaktywuje, ok? Nie musicie się niczym przejmować. A jeżeli to jest nowy komputer i dopiero chcecie nabyć sobie ten klucz, to też kliknijcie sobie po prostu dalej i na końcu, jak już będziecie w Windowsie, to dopiero wtedy sobie aktywujecie swój Windows tym kluczem. Więc tu w ogóle się nie przejmujcie, klikamy sobie dalej. No i teraz wybieramy sobie wersję Windowsa, którą chcemy zainstalować. Ja wybieram sobie Pro i klikam dalej. Tutaj też musimy zaakceptować postanowienia i kliknąć dalej. Tutaj możemy wybrać tą górną lub dolną. Ja zazwyczaj wybieram tą dolną, więc klikamy na dolną opcję. I tutaj chcemy sobie wybrać dysk, na którym chcemy zainstalować Windows. Jeżeli macie tylko jeden dysk, to tu w ogóle nie będziecie mieć żadnych problemów. Ja mam dwa, więc ten drugi zostawiam nieruszony, a na tym pierwszym, jak zobaczycie, to tu mamy napis, że jest nieprzydzielone miejsce. To jest nowy dysk, nie został jeszcze sformatowany, więc teraz musimy sobie kliknąć tutaj tą jakby, nie wiem co to jest, gwiazdeczkę czy coś, gdzie jest napisane nowa. I po kliknięciu na nią chcemy podać jej nowy rozmiar. Oczywiście podajemy całkowity rozmiar. W dyskach S S D nie ma co tam dzielić. One wcale nie są takie duże, więc tutaj nie ma co w ogóle robić jakiejś tam partycji, tylko dajemy pełny rozmiar dysku. Lecimy dalej, tutaj tak, wszystko ok. I dysk tutaj, dysk Windows nam tutaj dzieli ten nasz dysk troszeczkę, zobaczcie, na jakiś system, na coś tam zastrzeżone i tak dalej. Niestety tak to jest, nie mamy na to za bardzo wpływu. Oczywiście wybieramy później tą partycję, która jest największa z tych podzielonych, tak, z dysku zero wybieramy tą partycję największą i klikamy sobie dalej. No i teraz będzie następowało instalowanie systemu Windows, które potrwa kilka minut, a w międzyczasie będą nam się pojawiać takie oto komunikaty. Zaczynamy od regionu i wybieramy sobie Polskę, później układ klawiatury ma być Polska programisty. Idziemy dalej, czy chcesz dodać drugi? Raczej nie, dajemy pomiń i tutaj łączymy się z naszym Wi-Fi. Jeżeli oczywiście nie macie, no to pomijacie ten krok, ale dobrze jest od razu sobie połączyć się do sieci. E, oczywiście jeżeli macie wpięty kabel, to to nastąpi automatycznie, a jeżeli nie, no to jeżeli łączymy się do sieci, to właśnie to jest dobry moment na to, ponieważ on, Windows sobie będzie pobierał jakieś tam potrzebne składniki, no i proponuję zrobić to już teraz od razu, więc klikamy dalej. Pokazał nam się komunikat, że jesteśmy połączeni, więc klikamy dalej. Teraz, jak widzicie, mają jakieś konfiguracje. Tutaj mm, wybieramy, że to jest do użytku domowego. Lecimy dalej. Teraz musimy podać jakieś konto, więc albo możemy stworzyć konto offline, albo możemy się zalogować do naszego konta Microsoft. Ja na razie kliknę na konto offline I tutaj, jak widzicie, oczywiście tu możemy wybrać sobie tą pierwszą opcję i polecieć dalej. I teraz możemy podać nazwę, kto będzie korzystał z tego komputera. Jak wpiszemy tutaj nazwę i damy dalej, to wtedy będziemy podawać jakieś tam hasło, którego wcale nie musimy podawać, tak? Ale, ale możemy, jeżeli, jeżeli chcemy. Ja jednak nie chcę tego robić, ponieważ ja używam swojego konta Microsoft, więc teraz kliknę sobie tą opcję tutaj po lewej stronie i powrócę do ekranu tego wcześniejszego, więc znowu kliknę tą opcję na górze i przejdę z powrotem do okna, gdzie wybiorę swoje konto i tutaj już podam swoje dane dotyczące konta Microsoft, więc wpiszę tutaj swojego maila i wcisnę dalej. Jeżeli nie macie takiego konta, możecie sobie je utworzyć teraz i lecimy dalej. Teraz podajemy hasło i klikamy dalej. Tutaj podajemy PIN, czyli za każdym razem, kiedy będziemy włączać komputer, to będziemy musieli wpisać PIN. Oczywiście tutaj jest to wymogiem, ale później jak już sobie zainstalujecie Windows, możecie tą opcję sobie wyłączyć. Ja mam ją cały czas aktywną, więc podajemy sobie tutaj czterocyfrowy PIN i klikamy sobie dalej. Tutaj teraz już będzie pełno jakichś różnych takich komunikatów, których nie będę omawiał, to już jest wasza kwestia, możecie sobie je przeczytać i to nie ma większego znaczenia, co wybierzecie. I tak Windows się zainstaluje, a te opcje później możecie sobie w Windowsie i tak pozmieniać, więc to będzie zależeć zupełnie od Was. Więc ja sobie tutaj przelecę po prostu po tych wszystkich oknach, pokażę Wam, co ja tutaj mniej więcej zaznaczałem, chociaż to nie jest tak, że to są dobre ustawienia czy złe, po prostu ja to zaznaczałem i, i tyle, tak? Możecie sobie skonfigurować od razu Windowsa, żeby łączył Wam się z Waszym telefonem, tak żebyście mogli na komputerze na przykład odczytywać swoje S M S-y, jakieś powiadomienia, wykonywać połączenia telefoniczne. Ja próbowałem to robić, ale jakoś tak nie wyda-, nie wydawało mi się, żeby to było jakoś szałowe, więc zrezygnowałem z tego. Idziemy sobie dalej. Nie chcę tutaj używać OneDrive'a, korzystam z Google Drive, więc klikam sobie tutaj tylko zapisuj na dysku i lecę sobie dalej. Teraz nie chcę, dziękuję na razie. Idę dalej, no i przygotowujemy składniki, może potrwać kilka minut i na końcu już mamy Windowsika. Cały proces trwa, no nie wiem, bo ja to robiłem z przerwami, wychodziłem, trochę wracałem. W zależności też, czy korzystacie z U S B trójki, jaki jest mocny komputer. Czasem można takiego Windowsa zainstalować nawet w dziesięć minut albo i mniej. No ale jak widzicie, proces jest dosyć łatwy, nieskomplikowany. Także powodzenia i do usłyszenia.